W drugim liceum ogólnokształcącym w Sieradzu nie znoszą nudy. Uczniowie wespół z nauczycielami co i raz organizują akcje, które w szarą codzienność wnoszą sporo życia. Najważniejsze, że korzystają na tym ludzie potrzebujący. Tak jak przy okazji ogólnopolskiej akcji Szlachetna Paczka, zorganizowanej także w tej szkole.
Powiedz nam, skąd pomysł na szlachetną paczkę w szkole?
Szlachetną paczkę wypadło akurat właśnie tak, że dowiedzieliśmy się od koleżanki, która jest uczennicą tutaj tej szkoły. Stworzyliśmy rozpiskę każdej poszczególnej klasy, co miała przynieść. I ta klasa miała czas, żeby dostarczyć ją do określonego tam czasu.
Na liście darów znalazły się podstawowe produkty, takie jak kawa, herbata, mąka, ryż, cukier, wędliny, bloki, kredki, pasta do zębów, proszek do prania i wiele innych. Wszystkie artykuły przynieśli uczniowie i byli z siebie bardzo zadowoleni. Ponadto jedna z klas postanowiła samodzielnie stworzyć jedną paczkę. Tym sposobem liceum pomogło ostatnio dwóm rodzinom.
Dlaczego oddajesz produkty na szlachetną paczkę?
Oddaję paczkę, ponieważ jest to słuszne, ponieważ mam w domu nadwyżkę produktów, bo idą święta i w moim rodzinnym domu zawsze jest tego więcej. A mam okazję podzielić się z innymi tymi produktami, więc chętnie to robię.
Czujesz taką pozytywną energię, że pomagasz?
Tak, na, na pewno.
To nie wszystko. W szkole prowadzone są również zbiórki na rzecz domu dziecka i schroniska dla zwierząt. Oryginalnym działaniem jest gromadzenie zakrętek, które w ostatecznym rozrachunku są zamieniane na wózki inwalidzkie dla potrzebujących dzieci. W szkole wydawana jest gazetka Cuś. W październiku obecnego roku minął jubileusz dwudziestolecia jej istnienia. Młodzi dziennikarze współpracują z portalem w w w kropka siewie kropka t v, nie zapominają jednak o działalności w gazetce szkolnej.
W Cusiu jestem od lat trzech, odkąd tylko przyszedłem do szkoły. No, bardzo się cieszę na pracę w tej gazetce, ponieważ no, nie ukrywam, że z redakcji wyszły takie sławy, można powiedzieć, jak Mikołaj Jankowski na przykład. Dzisiaj prezenter wydarzeń w Polsacie.
Sprawia ci to wielką przyjemność?
Oj, wielka przyjemność.
O swoich wychowanków dbają również nauczyciele wiedzy o społeczeństwie. szesnastego i dziewiętnastego grudnia w szkole odbywał się mini-maraton pisania listów.
Cała akcja jest prowadzona przez Amnesty International Polska. Ma na celu przeprowadzenie skutecznych działań, aby została w trakcie apelacji zmniejszona kara dla Alesia Bialackiego, opozycjonisty białoruskiego, którego no niestety między innymi dzięki polskiej prokuraturze skazano na cztery i pół roku więzienia, właściwie jest to kolonia karna. Myślę, że jeżeli będzie to akcja prowadzona właściwie no, na dość dużą skalę, to ani prezydent Łukaszenka, ani prokurator generalny Białorusi no nie może być na to obojętny.
W ten oto sposób placówka spełnia swoje zadania. Uczy i stara się wychować młodzież. Jeśli się uda, to za takich ludzi nikt w przyszłości nie będzie się wstydził.
Jak zawsze. Na razie.